Ej ty. O! Fuck! Poszedł.
Ej.
Oj, sorry.
Leczyłeś mnie przed chwilą.
Co?
Leczyłeś mnie przed chwilą.
Tak? Ty?
No.
O Jezu, przepraszam!
Co?
Zabiłem cię.
Tak. Tak.
Czekaj, tym cię leczyłem?
No.
Ty, to jest błyskawica. Błyskawicą się leczę, patrz.
Zostaw, zostaw, zostaw. No, możliwe. Dobra.
Ty się musisz błyskawicą leczyć. Ja też. Nie, mi zabiera. A! Bo każdy ma inną profesję. No! W tamtą stronę mam iść. O. Czy ja mogę spokojnie używać błyskawicy bez obawy?
Tak, o mnie nie musisz się martwić. Błyskawicy, one nawet nie...
Ciekawe, czym ja się leczę. Ej, ty, uciekam!
Uciekam, uciekam, uciekam.
Dobra, ty, on jest bossem.
To zmiażdżę. To zmiażdżę.
On jest ich mentorem.
Głowy sekty?
Tak, ten czarny mój mesjasz. Weź mnie, <laughs> was spacja, dziękuję.
Ale ci jebłem.
Wzmocnij, ty. O. A! Poczekaj, ja muszę rzeczy podnieść.
<laughs> Ja się tym leczę.
Podnieść. Karabin maszynowy mam, no to czekaj. Czym ja się leczę? Może ziemią? E! Ja się ogniem nie leczę, ty!
Ale jebło.
<laughs>
No tak myślałem.
Gorzej będzie, gdy będą postacie odporne na... O, podnoszę to. I co jest? O, mam buławę zamiast pistoletu, poczekaj. Co ja mogę robić? Patrz. Patrz. A, to jest krótkodystansowe. Poczekaj, chodź tu na chwilę. Chodź, przetestuję. Zostaw. O lol, ale daję. Czekaj. O żal. Dobra. Ty, idziemy. Może tam? A ty, tam jest księga. No proszę, król Artur znaleziony.
<laughs>
Na okrągłym kamieniu. Ciśniemy ich.
Król Artur druidzie o!
O! Pepe Drewniak.
Co, zabiorą drzewa go? Żywi! Walczymy za żywych! She brother is... A! I co jest? Ale fajnie. A tu...
D?
A, ty dedłem. Dwa spacja. Przecież na mnie to jest. Dwa spacja!
W.
U, A, spacja.
A nie działa! Teraz mogę to... A, bo dobra, bo mamy mokry.
No, to się wysuszyło. Dwa spacja.
Jesteś. Wiesz, teraz ja nie żyję.
O, żyje.
Ja nie żyję.
Dwa spacja. Dwa spacja.
Dobra.
Thinking. Every day I'm thinking in... O.
No i mnie zabiłeś, wiesz o tym?
Te?
No.
Ty.
Nie uratujesz się, bo deszcz pada i jest mokry.
A, no tak. Podniosę swoje rzeczy może. O fuck. W, A, spacja. A, źle.
Jestem?
Nie!
Zburzyło mi się.
Nie, proszę.
O, wygraliśmy.
Przegrałeś. Przepraszam.
Proszę.
Nie miałem jak. Dobra, ciśniemy. Do drewniaków. Tym razem pomiń.
Ciśnij tamto.
Czekaj. A, S... Ej, co, gdzie ja to piszę? A, E. Oż ty w dupę.
Pal je, one są wrażliwe na ogień.
Ja je biję, zobacz, patrz. Patrz, jak ja je biję. Patrz, jak ja je cisnę. Ja je na 4 hity mam. Ale ja je cisnę z tej buławy. Chodźcie. Patrz, patrz na mnie.
Koksiś.
Patrz, i nic mi nie zrobiły. Ty. A nie mogę cię uzdrowić, dobra, nie.
No nie możesz teraz.
Co jest? WA spacja. O, idzie buła. Co jest? A bo byłem mokry. Dawaj, dzięki. Weź ich skosi. Dobra, ja wchodź sam. O. Stój, odejdź, bo ja muszę rzeczy zabrać. Fuck.
Ty, moja buława zniknęła, dobra. A nie, jest tutaj.
Kondolencje.
Jest, jest. Buława stopnia rdzenia. Co? Ten rycerz chyba miał ciężki dzień. A tu coś leży, ty. Pa. Otrzymujesz. Co to daje? A. Ty co? Chcesz to? To bierz. Patrz.
Czekaj, ja muszę tam to złapać.
Kostur lodu. No to ciśniemy. Tam chyba. O, brawo.
Wow.
Thinking. Ła, ciśniemy. Pa.
Fajnie. Zabiłem się. Cześć, to pomyliłem zaklęcia.
No spacja.
Zamiast S, no właśnie, dobra, dzięki.
Teraz cię raczej nie zastrzelę już, patrz. Ta moja buława podpala, ogarniasz?
No właśnie, mam nadzieję. Przejąłem ostatnio.
Patrz. A, widzisz? Ej, tam są te rzeczy, artefakty, jak chcesz. Bo tu jest jakiś dobry, ten długi. No, spróbuj go. Powiedz co on. Włócznia. O, pewnie będziesz rzucać.
Pijańska włócznia. Nie, dźgry robię. Ja nie chcę dźgry. Ja chcę rzucać.
Dźgów nie chcesz? To ja się napiję, a ty dojdź.
<laughs> A ty tego weźmie. <clears throat>
Tutaj coś będzie. Na stówę. Co ja cisnę? A! Patrz jak cisnę. Kokrzej.
Czekaj. R A S A.
DPS-a. Ej, ta moja buława jest nie do zastąpienia, ty. Jeszcze podpala. Dodatkowe obrażenia od ognia. Dobra, nie koksi, nie bij. Ja go podpalę, ty. Bo on jest lodowy. Zamroziłeś mnie.
Wiem.
I teraz zobacz, jak ja walę, ty. Hop. A, tego to pocisnę, dobra. Magicka bardzo fajna gra.
Tak. Ja polecam wszystkim, jest zajebista.
Polecamy bardzo serdecznie grę. Chociaż się pewnie teraz nie słychać, bo jest taka muzyka fajna. Ale sami to mówię.
Kokse.
<laughs> I skoksiłeś mnie. A.
<laughs> Wiem.
To ja kokrzę z tą <laughs> bronią. A z tą drugą? Pa.
Poleciałem poza mapę.
Ej, tam drewniak idzie.
No nie, musisz mnie zrespić, bo inaczej no...
Tak, ja teraz cię nie zespię, dajcie.
<laughs> Wiem.
Pa. Patrz, jakie podjadę. Patrz.
Tak.
Potrzebuję cię w tym czasie.
Zrespiłem cię, ty. Przecież ja cię zrespiłem.
No tak.
I co, dedłeś od razu?
No, od razu na wejście. Dobra, ej, to nie, to blisko.
No to jesteśmy niedaleko.
No to jesteśmy bardzo blisko, dobra.
Dobra, to poczekaj, ja do nich wyskoczę.
Ten odcinek będzie żmudny.
Przydałby się jednak ten pistolet, wiesz?
No.
Dobra, jeszcze coś znajdę takiego. Co będę pewnie bumerang jakiś będzie później.
Ja mam tak na szczęście rzucam.
O lol, ty, ile HP żeś mi zabrał tym?
<laughs> Wiem, bo to ostre jest.
Nie rzucaj mi. Ej ty, mam dzidę. Wyrzuciłem tą buławę. Nie rzucaj we mnie.
To silniejsze ode mnie, sorry. O kur... Wyleciałem poza mapę. Dostałem osiągnięcie o grawitację, bezlitosna z ciebie suka.
Aha. Nie mogłem A wpisać. Albo mokry byłem. Ja jestem mądry, wpisałem A, przecież byłem mokry.
O Boże.
No, <laughs> no krater, no.
<laughs>
Będziemy to przechodzić, chodź tu. A ja tym mogę rzucać.
Czekaj.
A, cisnę.
Ciśnij tam. Dobra, idę, bo tam nie będziesz... Ej, nie mogę dojść teraz do ciebie. Ej, nie mogę dojść do ciebie.
To.
Dobra, jestem. Dobra.
Karp na święta dopiero później. Nie wiem, skąd mi się to wzięło.
<laughs>
Ej, ty nie mocz nas. Ty zmień se czar. Bo nie będę mógł błyskawicy używać.
Dobra, już.
I dla ciebie też to nie jest negatywne.
A wiem, wiem.
Ale już koło grałem Skyrima. A.
To był cwaniak.
Ła.
Żyjesz?
Palę się. Już nie.
Ulecz się.
No leczę się.
Ulecz się.
Ty weź. Ciśnij. Fuck off.
<laughs> Mapę wyleciały.
W, A, spacja.
Ugaś się wodą.
W, A, spację masz.
Wiem.
Uleczę cię.
Tam się uleczę.
Dedę. W, A, spacja, W, A, spacja. Dobrze. W, A, spacja, W, A, spacja, szybko, szybko, bo teraz drewniaki wyskoczą. I zaraz będzie noc. Bo ja?
<laughs> Jestem wielki.
Zabiłem cię? W, A, spacja. O, o!
Dotknąłeś?
Użyłem błyskawicy.
Idiota.
Proszę! A nie, nie możesz teraz. Ty dednąłem.
Wiem. Aaaa! Nie mogę użyć własnej pasji, rozumiesz to?
No wiem. Bo byłeś mokry, ty.
No. Ale nie, na mnie woda nic nie działa.
Działa na siebie woda, jak na każdego.
O mój Boże, może skończymy ten odcinek.
Nie, musimy to przejść i skończymy. Ej, ty, jeden defense. Ja defensa daję.
Dobra.
A, E. Tak? A, E. A, E. Chodź tu, jakby co to ja... Jak wywaliłem was, sorry.
Fajnie.
Ej, ty, uleczyłem cię.
Nie, teraz na chwilę uleczyłem, bo wziąłem na sobie jakieś dragonowe.
Ty. Synek.
To mamusia.
Dobra, wróćmy.
<laughs> Zamknąłem od studni. Połączył się.
Weź, nie jaraj mnie.
Dobra. Dzięki za uleczenie.
Nie ma za co? O! Zmoczyłem go. Ty, ja się też zmoczę. Dobra.
Zginąłem.
Wywalenie na pulpit wziąłem. Spacja.
Zginąłem.
Dednąłeś?
Tak.
Czekaj, to dlatego mam wywalenie na pulpit. W, A, spacja. W, A, spacja.
Ciekawo.
Ej, bo ja sam nie dam rady. Znaczy, po... Teraz uciekaj i nie dedaj. Niech aż ten deszcz przejdzie, bo...
Zginąłeś?
Błyskawice, nie. Uciekaj, żeby był... O! Dobra, pociśniemy teraz już. Bo już mi dobrze idzie. Ej, szczerze mówiąc, to ty na początku lamiłeś w grze.
Co mówiłem? Ja lamiłem i to totalnie.
No bo mamy tyle samo HP. <laughs> Ej! Debil, debil.
Wiem.
Ulecz mnie.
Trzymaj. Czekaj, a, patrzcie.
Nie możesz paść, płonie.
Wiem, dobra, jest deszcz.
Jezu święty, co za debil.
Jest płonie, jest Czekaj, ja muszę używać tego. Piorunów. Kurwa. Czemu mnie nie uleczyło teraz?
Bo żeś teraz się... Deszcz jest, halo.
Nie, nie, jak jest woda, to nawet lepiej dla mnie działa, bo ja wtedy się szybciej uleczam.
Tak? Zobaczymy.
Tak.
Który jest woda?
Zobacz.
Woda jest Q.
Tak, weź, dawaj, dawaj tu. Zamocz mnie. I teraz patrz, jak używam za każdym razem piorunu, to daje mi HP.
No ile? Ej, ty, ja zmieniam sobie broń na włócznie. Bo jest zaleta, że podpala, ale wiesz. Jak pada deszcz, to już przerąbany. Chodź tu. <laughs> Chodź.
Kot.
Ej, ty nie da się ciebie zabić teraz. Chodź tu. Ej, chodź już, zostaw to.
Dobra. Czekaj, muszę ogarnąć teraz to z powrotem. Dobra, w porządku. Podpaliłem cię?
Nie wiem. Nie obchodzi mnie to. Ja walczę do ostatniej krwi. <laughs> Replay, replay. Pa. Pa.
O, jeszcze się spłata mi.
Ale urwał. Ej, ty tyły osłaniaj.
Dobra, czekaj, muszę odejść.
Tyły są nie z tej strony, ty.
Wiem, trzymaj, nie przejmuj się.
Oż ty w dupę.
Zabili cię?
Tak. Była spacja.
Czekaj, bo ja się zjebałem. A nie działa mi.
Szybko, A spacja.
Bo mokry jestem, dobra, muszę się osuszyć. Ja jeszcze? Dobra. A, spoko, trzymaj. Wstawaj, bo cię nie osuszyłem.
A.
Kurwa.
Fajnie.
Ciebie te zabili?
No, ty mnie zabiłeś.
Jak?
Tym swoim czarem.
Ja się liczyłem. Ja się liczyłem.
Ty, 10 razy to samo. Kurwa, zajebiście.
Dobra, teraz ostatni dwa razy z mojej winy.
A ja zmieniam broń na włócznie.
Dobra, to weź sobie zmień, ja będę osłaniał tyły, a ty idź na przody. Czy jakoś tak.
<laughs> Debil.
<laughs>
Aż żałuję, że nie... Uważaj. Dobra, 3, 4, ciśniemy.
Osłona.
Patrz. Tak czterech słabych to mi nic nie robią. Ale jak przyjdzie jeden mocny, to już cisną mnie równo. To znaczy jak ty używasz czarów, tak?
Samobójstwo. No.
Co ty, spadłeś?
Chodź. Nie. To jest dłuższa historia. Tę książkę można byłoby napisać, co zrobiłem.
Ja jestem bardzo podatny na magię, ale odporny na ciosy, to zauważyłem.
Właśnie wiem. To jest najgorsze, bo ja w tej magii używam nic Magicka jak ciebie.
Myślałem, że to będą dobre strony tego, a tutaj proszę.
Dobra.
A, leć się.
Dobra, już. Fajnie, dzięki za orzeźwienie.
A to nie to.
No też, żeś mnie...
Ja cię zrobiłem, żebyś mógł się tego leczyć lepiej.
O, tak. <laughs> Niezniszczalność.
Ja jestem niezniszczalny. Oni mi prawie nic nie robią. Ten boss też.
Tak?
Patrz, jak oni mnie niszczą. O żal.
Ale za mapę bym wyleciał. Ej, nie ma to. Mów jak trzeba uleczyć.
Fuck. Dwa kwadraty. Dwa spacja.
Czekaj, bo nie mam tego. Dobra. Jesteś. Trzymaj, jedziesz. Ja ten muszę się leczyć.
O, żeś mi uratował troszkę teraz. Żyjesz? No dobrze.
Zabierz go tam.
Jest!
Epic, kurwa.
Poczekaj, ta dzida jest dłuższa, nie? <laughs> Chcesz mojego machine guna? Ty?
Nie, dzięki, ja mam lepszą broń, wiesz.
Pokaż.
Machine gun się chowa.
A ty masz jedną broń, a ja... A, no tak, ty masz te Ringo. Dobra, ty. Kończymy. <laughs> Bo się poużeraliśmy trochę.
Ile? Idziemy spać.
Tak? <laughs>
<laughs> Tak.
Dobra, no to papa.
Tak.